Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Robloxa, ale przed tym chciałbym, mamy głos, pokazać Wam, widzowie. Powiesz, przywitaj się, mamo.
Tak.
No.
Z tej strony mama Karola. Witam wszystkich widzów serdecznie. Pozdrawiam.
Okej. Tak, ale my już sobie zagramy w Robloxa. Mam nadzieję, że było słychać. Mamy głos. A może... O Jezu, ja włączyłem jakieś dziwne auto. Nie to. Robloxa, o. Zagramy w Robloxa. O Boże, co mi się dzieje? O. I zagramy sobie w horror. Tak, w ten Doors. Ale już wiem, że jak zaczną światła mrygać tam, to trzeba chować się do szafy. Ale w tym jednym pokoju nie mogłem zobaczyć, co tam jest. Nie mogłem nic nie widziałem po prostu. A więc mam nadzieję, że właśnie horror wam się spodobał. No i teraz zagramy sobie. Mam nadzieję, że przejdziemy. Chociaż poziom z biblioteką chyba nie. Tak średnio. Zapraszam też na mój kanał. Inne odcinki. No a więc jesteśmy tutaj. Ten ma jakieś różdżki, co to jest? No, miecze jakieś. Aha, tu 4 osoby mogą być. Dobrze, to my już sobie jedziemy z Ukrainką. Albo Rus, nie wiem, kto to był, Rusek czy Ukrainiec, czy ten z czy Białoruscy jacyś, nie wiem. Nie znam się na tych ich dziwnych znaczkach. Dobrze. I nie wiem, dlaczego ten horror jest taki popularny, nie? Tam oni niech wezmą, ja tu będę czekał. Kurczę, trochę mi uciekli. To zacięło mi. Dobra.
Nie wiem, posprawdzamy sobie. Kurczę, tu szafy żadnej nie ma, jak coś, żeby się schować. Tutaj. Tutaj. W ogóle nauczyłem się, żeby sprawdzać też. Tutaj. Tutaj coś mamy. <laughs> Czy tylko który pokój jest poprawny? Tam, ten. O. Mamy kaskę. O nie? Chodź do szafy. Chyba. Dobra, trzeba było włazić do szafy. Chodź szybko! Dobrze. Dobra, udało się. Zaraz mi coś wyskoczy na bank. O, to jest to miejsce. Jak oni tu wleźli? Co, gdzie? Gdzie dziewczyny? Trzeba było wrócić chyba. Aha. Nie wiem, one wchodziły do szafy. Nie, nie trzeba było. A jednak trzeba było. Kurde, gdzie jest szafa? Do szafy! Szybko! Ja tu wszystkiego boję. Otwierajcie. Gdzie jest w ogóle tamten czwarty, co z nami?
Chodźcie. Oho, do szafy trzeba się chować. O nie. Nie chcę być pierwsza. A nie, jesteśmy w czterech. Chodźcie. O kurna. Dobra, po nas. Fajnie. Oho. Zbliża się. No i fajnie. To za 25 tych. Da się jakby wykupić? A nie, kurczę, tylko straciłem to. Chyba. Nie wiem. Ja jestem wkurzony. Kurczę, jeszcze ten. Fajnie. W ogóle co tu jest? A, tu? Da się tak zrobić. Co? Dobra, chodź. To niech ktoś wejdzie. O. Mam pomysł. Mam pomysł, najlepszy pomysł na świecie. <laughs> Dobra, to będzie śmieszne, to będzie bardzo śmieszne. <laughs> Confirm. O nie, co to jest? Jak to wyłączyć?
Dobra. Patrzcie na mój plan. Kurczę. Jak oni otworzyli to? Przecież ja miałem klucz, nie? Tu jest jakoś inaczej. Tu są schody. Inaczej wszystko wygląda. O nie. Tutaj trzeba iść tak. Dźwignię. Co jest grane? Tutaj, tutaj. Mamy to. O nie. O nie. Szybko. Dobra, udało się. Który mamy pokój? 13. Wtedy doszliśmy do 20. Kurczę, najgorsze jest to... O, jest światło. Sprawdzimy szafkę. Nie ma nic ciekawego. Gdzie jest tam ten czwarty, ten typ? Nie ma nic. Nie ma nic. Tutaj wszystko posprawdzane. I co my <laughs> mamy tu znaleźć? O, wszyscy są.
Ale się przestraszyłem tamtego. Oho. Ktoś idzie? Nie mam klucza. O nie. Coś pukało tak do drzwi. 21. Chyba ktoś idzie. O właśnie. I dobrze się, że się schowałem. Dobra, zeszliśmy trochę dalej niż wcześniej. Aż do pokoju 22. 23. 24. Ktoś chyba biegnie. Może nie. Dobra. Nie, to nie ten. To nie ten potwór z Loch Ness. <laughs> 28 pokój. Trzeba obrazy poukładać. Kurczę. Wszystko poukładane. Tylko ten jeszcze nie poukładał. Mamy 30 pokój. Biegnie.
Dobrze, że się schowałem. Już trochę w to umiem grać. Kurczę, chyba zaraz będziemy kończyć ten odcinek. O nie, oczy są. No, to jest to. Myślałem. O kurczę, co tak pierdzi? Dobra. Fajnie. No i... Dobrze, doszliśmy chyba do jakiegoś 38 pokoju albo 40. No i przegraliśmy. Ale dalej już nie będziemy grać. Więc kończymy sobie ten odcinek. Oni nie wiem, jak sobie poradzili. No i tak. Kończymy sobie ten odcinek. Zostawiajcie subskrypcję, lajkujcie odcinki. Wyświetlenia też. Wyświetlenia też są ważne. No i subskrybujcie, lajkujcie. Oglądajcie, czyli wyświetlenia dawajcie. No i do zobaczenia. Cześć!